Przepis o barwieniu banknotów w przypadku napadu na przykład będzie obowiązywał od przyszłego roku, od stycznia, ten termin przesunięto. Proszę powiedzieć, czy dla banków spółdzielczych wprowadzenie tych mechanizmów, rozwiązań, które będą barwiły banknoty w bankomatach, to jest duży problem?
Ten problem zmaterializuje się już niedługo, bo ten okres trzech miesięcy, który nam pozostał, aby wdrożyć to rozwiązanie, jest okresem krótkim. Ten system uważamy, bo, że nie do końca został przemyślany w sposób taki, aby w naszej opinii był on skuteczny i, i miał zapobiegać tym przyszłym zdarzeniom, które, które ma ten system neutralizować. Jak zawsze bywa, problemem oprócz or- sfery organizacyjnej, czyli tutaj szukanie dostawcy tego systemu, który zostanie zainstalowany w naszych bankomatach, certyfiko- certyfikowalność tego systemu, serwisowanie tego systemu i koszty wdrożenia, a potem utrzymania, no dziś już mniej więcej są szacowane w dziesiątkach tysięcy złotych.
Z tego co wiem, to właśnie y, trudno jest y, bankom, gdyby y, uzyskać y, wyższą jakby opłacalność bankomatu. Po prostu nie można y, obciążyć klientów wyższymi kwotami z tytułu korzystania z bankomatu.
Zgadza się. Tak, zgadza się. W większości bankomaty nasze zlokalizowane, zainstalowane są w naszych placówkach, które na terenach mniejszych miast, miejscowości. To są lokalne społeczności. W większości to są nasi klienci, a więc obsługa bankomatowa uzupełnia naszą ofertę działalności bankowej w tym środowisku. No ciężko te koszty, na pewno będzie bardzo ciężko przerzucić na naszych klientów i, i, i szukać tutaj równowagi pomiędzy stroną kosztową a przychodową. Dziś tak naprawdę konieczność wdrożenia tego systemu tylko i wyłącznie należy rozpatrywać w aspekcie kosztowym. Natomiast jeśli popatrzymy na korzyści płynące z wdrożenia tego systemu, no ciężko je dzisiaj zdefiniować, bo też mamy doświadczenie, jak wygląda sprawa y, zdarzeń, którymi, którym mamy zapobiegać dzięki zainstalowaniu tego systemu. To są zdarzenia no, niewystępujące w sposób częsty.
Tak naprawdę nie mieliśmy okazji tutaj spotykać się z tego typu zdarzeniami. Druga rzecz, jak to będzie wyglądało, zastanawiałem się w przyszłości. Jak będzie zamontowany system czujników, które, jaką będą miały wrażliwość. Czy nie dojdzie do niszczenia banknotów w sytuacji, które wcale nie są wynikiem nagłego czy próby kradzieży, czy włamania do bankomatu, ale chociaż przejeżdżającego czy, czy, czy samochodu, czy cięższego sprzętu, który wywołuje drgania i te drgania przenoszone na budynek, na bankomaty. Pytanie, jaka będzie wrażliwość tych systemów i czy nie dojdzie do no, niszczenia banknotów w sytuacjach, które nie stanowią e, zagrożenia kradzieży. No to na te, na te pytania odpowiedzi dopiero pozyskamy i zobaczymy, jak to działa. Tak naprawdę powinniśmy przetestować te rozwiązania, które dziś szukamy po omacku. Powstają, nazwijmy to na kolanie, a, a wydaje mi się, że temat jest tak poważny, jeżeli ten system ma być instalowany w co najmniej czterdziestu procentach naszych urządzeń bankomatowych, to powinniśmy go odpowiednio przetestować i zobaczyć, jak on działa, jak się zachowuje, a my tak naprawdę wdrożymy to rozwiązanie w dużej niepewności co do tego, jaka będzie skuteczność, jakie będzie działanie. No a na pewno wiemy, jakie będą koszty. Niemałe.
Zdaje się, że banki spółdzielcze mają sześć tysięcy bankomatów w całym kraju.
Zgadza się. Zgadza się. I to jest liczba, która je, przemnożymy ją przez koszty wdrożenia i utrzymania tego systemu. To są duże kwoty idące w miliony złotych. Pytanie, czy po jakimś czasie nie będziemy zmuszeni redukować liczbę bankomatów w miejscowościach, których na przykład obrót czy zasilenie nie jest w takiej skali, jakiej byśmy się spodziewali. Zresztą już pojawiają się artykuły, że część banków sektora komercyjnego podejmuje działania redukujące ilość bankomatów na polskich ulicach.
Z pana wypowiedzi wynikałoby, że to rozwiązanie to jest tak jakby strzelanie z armaty do muchy, tak? No bo mało jest takich napadów, którym mają zapobiegać te mechanizmy barwienia banknotów.
Zgadza się. Też trzeba wziąć pod uwagę, że wystarczy odpowiednie kwestie ubezpieczenia walorów pieniężnych, które posiadamy i, i, i zapobieganiu tym, kradzie-, tym, tym skutkom, żeby one nie, nie stanowiły kosztów, a, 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 a poprzez ubezpieczenie dały pewność i możliwość odzyskania środków, które zostaną skradzione. Także No tak, to jest projekt, który ponosi i niesie ze sobą bardzo duże koszty, a co do korzyści, ciężko dzisiaj je dokładnie określić, powiedzieć, jak, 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 o, jakie one będą miały wymiar.
Żeby bankowość spółdzielcza nie była zmuszona do redukowania liczby bankomatów, gdyby się okazało, że koszty są utrzymania bankomatów z tym mechanizmem zbyt wysokie, to czy banki spółdzielcze wystąpią o jakąś, nie wiem, pomoc finansową do Narodowego Banku Polskiego, do innych instytucji, no bo kwestia dostępu do gotówki to nie jest tylko kwestia wygody klienta, to w pewnym sensie jest także kwestia bezpieczeństwa państwa.
Oczywiście, bo mówimy tu o ważne, bardzo ważnej roli banków spółdzielczych w terenie, nazwijmy, gdzie usługi bankowe nie, nie są powszechne czy popularne. Zapobiegamy w dużym stopniu dyskryminacji usług finansowych, dyskryminacji społeczeństw lokalnych, które muszą mieć dostęp do gotówki. W, na tutaj bardzo dobrze, bo dobrym testem był okres pandemii, gdzie nasze placówki otwarte i bankomaty pozwoliły utrzymać płynność i ciągłość działania wielu gospodarstw domowych, wielu firm. I przetrwaliśmy ten trudny okres. Kolejnym testem był wybuch konfliktu w Ukrainie i również zmasowany jakby taki run na, na, na gotówkę w bankomatach. No, powiem tak, wdrożenie tego systemu na pewno zwiększy koszty działalności, nazwijmy tej bankomatowej, bankomatowej w bankach spółdzielczych. Ale z tą kwestią na pewno będziemy musieli jak z wieloma innymi poradzić sobie sami.